Także witam was, tutaj F S, witam was w kolejnym odcinku z serii Małe Gospodarstwo i Spółka. Dzisiaj, jak widzicie, trzydziestka się grzeje, jedziemy kosić trawę. Ale nie na łące, którą sialiśmy w poprzednim odcinku tutaj. Ona już jest gotowa prawie, no jeszcze może nie, ale już kiełkuje, rośnie, ale kupiłem nową łąkę. Zobaczymy. Kupiłem nową łąkę, którą trzeba skosić. Tam jest piętnaście arów i kupiłem półhektarowe pole jęczmienia. Też już nawoziłem wszystko, później wam pokażę. Teraz już odpalam, bierzemy trzydziestkę i jedziemy. Ponosimy i jedziemy. Nie zamykam, bo po co? Nic nie ma tutaj. Jedziemy, jedziemy. Ogólnie sąsiad kupił ciągnik, sprzedał Ursusa i kupił ciągnik. Jak będziemy wracać, to wam pokażę i widzimy się na polu. Już dojeżdżamy na łąkę. Tutaj sobie skręcimy na tą łąkę. Jest mały rów. A, ale o. Jest łąka. To jest łąka, która ma... O, ale kamera. Łąka ma piętnaście arów i zajeżdżamy tutaj. piętnaście arów. Rozłóżmy. O, dobra, to się rozkłada. Wałek jest, czyli zaczynamy sobie tutaj. Włączamy. Pierwsze odpalenie kosiarki. Dobra, trzydziestka w obroty. Dajmy trochę gazu. Dobra, i tak. Niech się rozgrzeje, a ja wam powiem tak. O, już się rozgrzała. W dół jedziemy. Myślę, że czy tą łąkę zaorać i przerobić na pole, czy może to pole, co zasiałem za domem łąkę, nie przekształcić na zboże, czy zostawić tą łąkę. Podzielcie się, czy, na, czy tamto za domem co jest, przekształcamy na pole z powrotem, czy zostawiamy łąkę i tu dajemy, tu zaorać, czy tam. Po, po żniwach, nie? Jeszcze tam chcę zebrać pokos, wiadomo. Tam jeszcze pokos chcę zebrać. Jest piętnaście arów łąki, więc nie jest dużo. I tak, w tym pokosie będą sianokosy u mnie. No, sąsiad, sąsiad też robi sianokosy, ale nie będę was zanudzał sianokosami. U mnie trochę sianokosów starczy.
Znaczy, teraz będziemy robić bardziej sianokosy, no, więcej prac będzie u mnie. Jak będą nietypowe prace, na przykład żniwa, to wam nagram u mnie, może trochę i trochę u sąsiada. Jak na przykład będzie orka, no to orka, no to wiadomo, może mogę u siebie nagrać, ale nietypowe akcje typu na przykład, nie wiem, kopanie ziemniaków, buraków, sadzenie kukurydzy, sadzenie ziemniaków, sianie kukurydzy. Więc to można wszystko. No sąsiada jakieś akcje, będzie może mniejsza, kiszonka na przykład. W tym roku słyszałem, że będzie kiszonka. O, wiecie, nie zawadzić. Tutaj sobie kosimy. Jak już widzicie, kończymy łąkę, więc tak, z wami się nie będę rozłączał. Rozłączę, zostanę z wami. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Jeszcze. Dobra. Do góry. Yy, I teraz tutaj. Teraz to kosimy. Skosimy, no. Kosimy się. Już się. No fajnie. Fajnie ta trzydziestka sobie radzi, powiem wam. Może, nie wiem, na zimę, na wiosnę, może nowy ciągnik następny sezon. Może, może nie będziemy sprzedawać naszej legendy, ale wspomagający, co o tym myślicie, jak będzie kasa, to można by pomyśleć. Na razie na koncie mało pieniędzy, bo mówię, jak wam mówiłem, zainwestowałem w... kupiłem pola. Kupiłem pola. Przejdźmy. I co? Jeszcze jedziemy do sąsiada, wrócimy na gospodarstwo i pojedziemy do niego motorem. Jak, bo ja pokażę wam pole nowe i pojedziemy do sąsiada. Dobra. Jestem daleko od mojego gospodarstwa, bo by mi się nie chciało jechać tym ciągnikiem. Tak szukałem. Znalazłem. O, to za blisko. Między. Dobra. I łąka skoszona. Rozwijamy i ja jedziemy do domu. Jedziemy do, jedziemy do domu. Dobra widzowie, jedziemy na nowe pole i pokażę wam ciągnik sąsiada. Palimy naszego motora. Trzydziestka już jest naszykowana pod przetrząsanie. Jak wiecie, przetrząsarkę kupiliśmy w zimę i tam przyczepa jeszcze była i parę innych maszyn. A nawet pojedziemy sobie na pole, bez, bez dalej.
I co widzowie, no trochę pieniędzy zarobiłem u sąsiada na, na, te, na pomocy. Trochę mu swoim ciągnikiem pomagałem. Gdzieś jeszcze u kogoś jakieś małe, drobne usługi. Pieniądze zarobione zostały. Więc zainwestowałem. To jest topol. To jest topole. Tak? Widzicie? Czekajcie, czekajcie. Nie, to nie jest to. To jest to pole. O, tu jest jęczmień. Pole ma pięćdziesiąt arów, taki ładny jęczmień. Już dwie dawki nawozu poszły. I tam jest łąka i przez tą łąkę sobie mogę przejechać, wiadomo. No i takie fajne poletko. Duże. Trochę, ale... Ale będzie git. Dobra, teraz idziemy do sąsiada. Pokażę wam ten jego nowy ciągnik. Powiem tak. Ładny, nowy. dziewięćset dwa nie ma z tym podjazdu. Sąsiada. Raz. Skręcamy. Jak widzicie, jaki fajny John Deere'a kupił sąsiad. Jedziemy sobie tutaj. Sąsiada nie ma. Patrzcie, o, piła. O. O, patrzcie. Patrzcie, jaki John Deere. sześćdziesiąt trzy trzydzieści Premium. Widzicie, profesjonalny. On ma około tam, kurde. Ym, on ma około tam stu piętnastu koni. Obciążnik, jak widzicie, wałek. Wsiądziemy sobie do niego. O, widzicie. Biegi. Taki już troszkę nowocześniejszy. Czekajcie, on ma sam centralicji? Nie ma. Ale ma... A, dobra. Ale jak widzicie, fajny ten ciągniczek. Będzie robił w polu. Nie będzie będą testy. O, radio, klima, szyberdach. A więc jak widzicie, fajny ciągniczek, powiedział, kogucik. Claas też jest fajny, ale teraz John Deere, widzicie, zainwestował sąsiad. Dobra, jedziemy do domu, bo szkoda już czasu na filmie. Jedziemy do domu, bo pokazałem wam ciągnik John Deere sześćdziesiąt trzy trzydzieści. Już coś wiecie, lepszego. Teraz będą wszystkie akcje, jak będę robił, nagrywał, tylko na tym John Deere, bo Claas już się chyba znudził. O, jedziemy sobie tutaj, naszą gospodarę. Zajedziemy sobie obok trzydziestki. O, tutaj sobie zajedziemy.
A jedziemy tutaj obok trzydziestki. I co ja wam powiem? Trzydziestka gotowa. Z przetrząsarką, z grabiarką. Będziemy się bawić. I co? Subskrybujcie kanał, bo ponad dziewięćdziesiąt procent osób, którzy oglądają, nie subskrybują. Zostawiajcie łapki w górę. I co? Trzymajcie się do następnego. Cześć!